Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Nowości Tygodnia. Dziś przyjrzymy się, jakie nowe produkcje oferuje, oferują nam producenci gier komputerowych i co nowego czeka nas na rynku. Zacznijmy od początku. Nowością, e, hitem, który na pewno wszyscy czekali, jest na pewno Dragon Age Inkwizycja. Jeśli chcecie się dowiedzieć o wiele więcej niż zaraz powiem o tej grze, zapraszam was już do recenzji na naszym kanale. Ale jedziemy! Eee, Dragon Age Inkwizycja swoją premierę ma już dwudziestego listopada w Polsce, a na świecie osiemnastego listopada, więc trochę poczekamy dłużej niż nasi zagraniczni przyjaciele, ale nie martwcie się. Eee, Dragon Age Inkwizycja jest to gra na pewno, na którą czekali wszyscy fani BioWare'u. Eee, kontynuacja klasycznego R P G, eee, zajebistego R P G, gdzie wcielamy się tym razem w Inkwizytora, którym będziemy podbijać świat. Rozgrywka wiele się nie zmieni, nadal, by, nadal będziemy dowodzić drużyną. Jednak co zaoferuje nam, nam gra, jaką fabułę będziemy mogli przejść, tego dowiemy się już dwudziestego listopada. A tym razem, a tymczasem jedziemy dalej. Yy, również osiemnastego listopada, czyli już jutro, chyba jutro, tak, jutro, ma swoją premierę Far Cry cztery. Na pewno fani nie będą zawiedzeni, yy, tym bardziej, że trójka dała wielkie pole do popisu i czy czwóreczka pobije trójkę, o tym dowiemy się już osiemnastego listopada. A jednak w skrócie o tej grze jeszcze. Jest to strzelanka pierwszoosobowa. Tym razem znowu swoim bohaterem wylądujemy na wyspie. Tylko tyle mogę wam zdradzić, żeby nie spoilerować fabuły. Miejmy nadzieję, że będzie równie dobra jak trójka. A my jedziemy dalej. Co mamy dalej? No, tutaj jeszcze z nowości w tym tygodniu możemy wymienić również yy, Boże, jak to się nazywało? Śródziemie, Cień Mordoru. Yy, tyle, tyle, że tym razem tej gry doczekają się yy, użytkownicy Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Eee, o tej grze już na pewno wiele wiecie, jest to, yy, jest to typowy, znaczy, czy typowy R P G, no nie powiedziałbym. Yy, jest to w pe-, pewnym sensie R P G, możemy tu upgrade'ować naszą postać, dowiadujemy się o e, historii strażnika e, ze świata Władcy Pierścieni. Gra jest naprawdę zarobista, bardzo wam ją polecam.
I oczywiście użytkownikom Xboxa teraz, gdyż y, użytkownicy P C ta i innych y, konsoli na pewno już ją mają. Albo ściągnęli. W każdym razie dwudziestego pierwszego listopada zawita na Xboxach trzysta sześćdziesiąt Śródziemie Cień Mordoru, który jest grą zajebistą. Co jeszcze z nowości czeka na nas w tym tygodniu? Ej, a jest to Company of Heroes dwa Ofensywa w Ardenach na P C ta. Wychodzi już jutro, mianowicie osiemnastego listopada. Yy, Tym razem nie jest to yy, gra sama w grze, jest to dodatek do znakomitego R T S a yy, w realiach drugiej wojny światowej. Tym razem yy, dostaniemy do naszej dyspozycji yy, wojska amerykańskie, z-, które będą się zmagać z naz-, z nazistowski-, z nazistowskimi siłami. W każdym razie, e, w tym tygodniu z tych najciekawszych premier to już wszystko i zapraszam was już za tydzień. Heja!